Temat, który bardzo szybko poprawi Twoje negocjacje cenowe. Dwa proste pytania, które musisz poznać, żeby Twoje negocjacje cenowe były zdecydowanie lepsze. Dodam, że cały kurs negocjacji cen, który nagrałem, ma trzynaście godzin, więc to, co dzisiaj powiem, jest tylko i wyłącznie malutkim fragmentem tego, co warto wiedzieć o negocjacjach cenowych. Lećmy z tematem. Po pierwsze, pytanie, które warto zadać, to z jakiego powodu Pan wycenił w ten sposób, a nie na pięć tysięcy złotych więcej albo pięć tysięcy złotych mniej. Czyli zadajesz to pytanie w momencie, kiedy sprzedający podał już swoją ofertę, albo kiedy kupujący podał już swoją propozycję, pierwszą propozycję. Czyli powtarzam, z jakiego powodu wycenił Pan na tyle, a nie na pięć tysięcy złotych mniej bądź więcej? Pytam z ciekawości, proszę mi powiedzieć. I to jest bardzo dobre, zaczepne pytanie, które niejednokrotnie pokaże Ci, w jaki sposób została dokonana ta wycena. A drugie pytanie to po prostu, w jaki sposób dokonał Pan tej wyceny? Proszę mi powiedzieć, proszę mi wyjaśnić, tak żebym też to na pewno rozumiał. Zapraszam Cię na bezpłatne szkolenie. W godzinę przekażę Ci masę konkretów. Link masz w komentarzu. No i poza tym e, robię ten materiał bez żadnych cięć i robię go z głowy dla Twojej korzyści. Śmiało zostawiaj suba i komentarz. Dziękuję, trzymaj się, hej!